Cześć! W tym filmiku pokażę Ci, w jaki sposób sprawić, żebyś mógł do programu wprowadzać swoje dane z klawiatury. To znaczy pokażę Ci, w jaki sposób działa polecenie input. Zapraszam do oglądania. Yy, dobra, yy, żebyśmy zrozumieli problem, to wejdźmy na chwilę na jakąś stronkę internetową, na przykład TikTok.
Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you and I need you. And I'm down for you always, K B. Do you love
Dobra, zły pomysł. Ok, kiedy logujesz się na jakąś stronę taką jak Facebook, to zwykle nie jest tak, że musisz sobie chodzić ręcznie w kod źródłowy strony, tak jak tutaj przykładowo. I nie musisz szukać informacji o tym, w której zmiennej masz, masz do zapisania login i gdzie, w której zmiennej masz do zapisania hasło, tylko masz to wszystko ładnie przedstawione tutaj, prawda? Ktoś, kto tworzył stronę internetową Facebooka, zaprojektował ją tak, żeby tu było jedno pole na adres e-mail lub numer telefonu, a tutaj było pole na hasło, prawda? No i spróbujemy coś podobnego, co prawda w wersji dla ubogich, bo w konsoli, ale spróbujemy coś podobnego zrobić w naszym kodzie, dobra? Ok. Zacznijmy może od jakiegoś prostego przykładu. Na razie po prostu zróbmy program, który pyta nas o imię, dobra? Zacznijmy od czegoś, co już wiemy, czyli stwórzmy zmienną o nazwie imię, równa się na przykład pandeusz. A następnie zróbmy print, witaj i imię. Jeżeli kojarzysz, jeżeli oglądałeś poprzednie tutoriale, to wiesz, jaki będzie efekt tego programu. Po prostu pojawi się komunikat witaj pandeusz. Możemy oczywiście też napisać coś więcej. Na przykład możemy zrobić krótki programik, który też przedstawi na przykład długość tego imienia. W jaki sposób to zrobić? Print, długość, albo może inaczej. Twoje imię ma ileś tam liter. Oczywiście to nie jest tak, że będziemy ręcznie pisać, ile to ma liter. Nie będziemy liczyć tego ręcznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tylko oczywiście zrobimy to ładnie w kodzie, tak żeby nam się to automatycznie robiło. Jak to zrobić? Cóż, powiedzmy, że ja to wiem, ponieważ ja już koduję od paru lat, ale co gdybym nie wiedział? No to co bym zrobił? Zrobiłem taki jeden bardzo, bardzo wyrafinowany manewr, który robi każdy szanujący się programista. Czekaj. Python how to check length of string. I jeżeli poszukam chwilę, no to widzę, że tutaj za to odpowiada metoda len. Jeżeli piszę len i piszę w nawiasie tekst, który chcę, co to jest? Jeżeli, to je, jeżeli użyję polecenia len i w nawiasie wpiszę tekst, którego długość chcę zmierzyć, to w wyniku dostanę długość tego tekstu. Wykorzystajmy to. Piszmy tutaj len i w nawiasie nazwa zmiennej, czyli imię. I zobaczmy, jaki jest efekt.
O, i popatrz sobie, że program pięknie nam mówi, ile liter ma yy, to, co jest zmiennej imię, czyli w naszym przypadku ile liter ma słowo pandeusz. Fajne, prawda? Ok. Yy, to teraz spróbujmy zrobić tak, żeby użytkownik mógł tutaj w konsoli ręcznie wpisać jakiekolwiek dane. Tak, żebyśmy mogli pokazać ten program każdemu, żeby każdy mógł wpisać swoje dane, no i żeby na tych danych mógł sobie zobaczyć, jak ten program działa. No to jak się za to zabrać? Powiedzmy, że tutaj wpiszę takie polecenie, które się nazywa input. Na razie na surowo. Zobaczmy, jaki jest tego efekt. No żaden. Dziwne, nie? Tak jakby program w ogóle się nie uruchomił albo po prostu już zakończył działanie. Ale popatrz sobie, że nawet jeżeli nam się wydaje, że nic się nie dzieje, to kilka tropów wskazuje na to, że jednak ten program, no co, coś się dzieje. Mianowicie popatrz sobie, że z jakichś przyczyn program mogę zatrzymać. Tutaj zamiast przycisku play mam przycisk, a właściwie zamiast przycisku run mam przycisk rerun, czyli, czyli odpal ponownie. Tak samo popatrz sobie, że tutaj się świeci zielona kontrolka, tu się świeci zielona kontrolka oraz nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale zwykle po zakończeniu programu pojawia się taki jeden bardzo charakterystyczny napis. Coś dziwnego, prawda? A jakbym tu wcisnął jakiś klawisz, albo kilka, popatrz sobie, że jakiś tekst się pojawia taki na zielono. Wcisnę Enter i popatrz sobie, że wykonała się teraz dokładnie reszta programu. I pojawił się ten napis, którego się spodziewamy. Process finished with exit code zero. Co to, co tu się stało? To było działanie polecenia input. Co ono robi? Polecenie input ma za zadanie czekać, aż użytkownik wpisze coś na klawiaturze oraz wciśnie Enter. No, wszystko fajnie, tylko że na razie problem jest taki, że no, jakby to delikatnie ująć, no nic z tym inputem się nie dzieje. Nigdzie nie zapisujemy jego wyników, ani nic, więc spróbujmy to zmienić. Mianowicie, zamiast mówić, że nasza zmienna imię ma przechowywać dokładnie tekst pandeusz, zróbmy tak, żeby w zmiennej imię był wynik polecenia input. Zobaczmy, jak teraz program działa. Może jakieś kolejne imię, jakieś takie bardziej nietypowe, na przykład Katarzyna. Ok, wcisnę Enter i popatrz sobie, że nie dość, że pojawił się napis Witaj Katarzyna, to jeszcze pojawiła się poprawna informacja o długości tego imienia. Tak? pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, mamy to. Yy, ok. Yy, czy, tu, czy tutaj to jest wszystko, co powinniśmy wiedzieć o tym poleceniu? No prawie, no bo pozwól, że uświadomię Ci jedną rzecz. Odpalmy ten program.
Hmm. Czy czegoś tam brakuje? No, ktoś by sobie pomyślał, no przecież no wiadomo, no trzeba wpisać imię, nie? Ale zwróć uwagę, mianowicie pamiętaj, że użytkownik widzi tę część kodu, czyli to, co się wykonuje, a nie widzi kodu źródłowego, prawda? Czyli jeżeli użytkownik nie widzi tego, a widzi tylko to, nawet jeżeli to powiększę, to dla użytkownika nie będzie oczywiste, co tu trzeba zrobić. No, możesz mu mówić za każdym razem, co ma robić, ale może to program powinien być za to odpowiedzialny. No to spróbujemy to lekko poprawić. I teraz tak, są dwie drogi, którymi można to robić. Yy, taką tradycyjną drogą, też praktykowaną w innych językach, takich jak C plus plus czy Java, jest to, że po prostu przed tym imieniem piszesz na przykład jakiegoś printa, który po prostu podpowiada, że tutaj masz wpisać swoje imię. I teraz tak, jak odpalę ten program od nowa, to popatrz sobie, że on będzie pięknie działał. To znaczy wpiszę tutaj teraz Stefan i jak widzisz, Stefan będzie miał sześć liter, prawda? Wszystko działa, tylko że jakby to delikatnie ująć, wiesz, z czego jest słynny Python? Python, jako jeden z najpopularniejszych języków, jest słynny z tego, że w nim kod jest tak prosty, jak się tylko da. I ktoś mądry, ktoś, kto tworzył Pythona, po prostu zauważył, że taka konstrukcja się bardzo często powtarza, więc zamiast robić coś w stylu print i najpierw wypisz to, co ma być przed inputem, a potem wykonaj inputa, ktoś pomyślał sobie, może przeróbmy polecenie input tak, żeby już od razu tego printa odhaczał. I popatrz sobie, co się stanie, jeżeli tutaj w nawiasie wrzucę ten tekst wpisz swoje imię. Popatrz sobie, że efektem tego jest to, że program działa tak samo. Mogę tu wpisać znowu swoje imię, albo jakiekolwiek inne imię, na przykład Krystyna. I popatrz sobie, że program działa praktycznie tak samo, ale kod jest znacznie bardziej zwięzły, prawda? A na pierwszy rzut oka to może się wydawać taka no, drobna rzecz, ale zapewniam Cię, że im mniej kodu jest do czytania, tym łatwiej go zrozumieć. Także pod tym względem Python jest jednym z najlepszych języków. Dlatego jest też wybierany na sam początek przygody z programowaniem. Ok, także to była prezentacja tego, co w ogóle można zrobić za pomocą polecenia input, do czego ono służy. Jak widzisz, dużo w nim filozofii nie ma, a można w nim, za, za jego pomocą zrobić naprawdę wiele rzeczy. Yy, ale zanim skończę ten tutorial, to pozwól, że pokażę Ci jeszcze jeden przykład, o którym warto, żebyśmy wiedzieli. To pozwól, że na chwilę skomentuję sobie ten program. Mogę to robić ręcznie, albo wpisać gwiazdki, a mogę zaznaczyć cały kod i użyć skrótu klawiszowego control slash. Jaki jest efekt? Ten kod na chwilę po prostu nie działa.
Więc nie muszę się go pozbywać, nie muszę go mazać, on sobie tu cały czas jest. Jak mi będzie potrzebny, to mogę go odkomentować z powrotem. Ale dobra. Yy, pozwól, że pokażę Ci inny przykład, który wrzuci nam troszeczkę światła na to, jak działa polecenie input. Mianowicie powiedzmy, że ktoś miał taki program, w którym tworzył sobie jakieś zmienne, na przykład liczba jeden równa się dziesięć, liczba dwa równa się dwadzieścia pięć, a tutaj będzie print suma tych dwóch liczb wynosi i tutaj liczba jeden plus liczba dwa. Oj. I teraz popatrz sobie na to tak. Tutaj mamy dwie zmienne, liczba jeden, liczba dwa. W każdej z nich przechowujemy liczbę, a następnie tutaj po tym napisie suma tych dwóch liczb wynosi, po prostu wypisujemy sumę tych dwóch zmiennych. Czyli jak się domyślasz, w tym przypadku powinno tutaj wyjść trzydzieści pięć. Dokładnie. Intuicja się tutaj nie zawiodła. Usunę tutaj jedną spację, ponieważ nie podoba mi się ta przerwa. I teraz tak. Powiedzmy, że chciałbym z tego zrobić taki prowizoryczny kalkulator, który za pomocą polecenia input sprawi, że będziemy mogli sobie tu wpisać dowolne liczby i je będziemy mogli zsumować. No to jak się do tego zabrać? No, jeżeli dobrze zrozumiałeś poprzednią część, to pewnie domyślasz się, że trzeba tu ładnie użyć polecenia input. Czyli input, na przykład podaj pierwszą liczbę, a następnie input podaj drugą liczbę. I teraz tak, przetestujmy ten program i zobaczmy, jaki wynik nam wyszedł. Mam nadzieję, że nie wyszło Ci coś w stylu, że dwa plus dwa to jest dwadzieścia dwa, bo to by oznaczało, że naprawdę stworzyłeś bardzo fatalny kalkulator. Żeby nie było, pozwól, że to przetestujemy. Wpiszmy dwa plus dwa. Hold up, co tu się stało? Na litość boską, co tu się stało? Co to za bezużyteczny kalkulator? Kto w ogóle takie coś dopuścił do użytku, że takie proste dodawanie, tak profesjonalny język potrafi zawalić? Mogę Cię uspokoić, że ta scena jest po prostu troszeczkę przedramatyzowana. Tutaj musimy troszeczkę więcej dowiedzieć się odnośnie tego, jak działa polecenie input. Mianowicie tutaj problem jest to, że input jako polecenie po prostu zwraca tekst, a nie liczbę, co sprawia, że w linijce numer siedem próbujemy dodawać nie dwie liczby, a dwa teksty, które w Pythonie wyglądają tak, że po prostu dwa teksty łączą się w jeden większy. Ale opowiem o tym więcej w następnym odcinku, ponieważ tam poruszę kwestię czegoś takiego jak typy zmiennych. To jest właściwie bardzo potrzebna wiedza w programowaniu, także to jest dobry temat do kolejnego odcinka. Także do zobaczenia.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.